Dzień dobry, witam serdecznie, tu Mirek Szmajda z tej strony. Witam na spotkaniu na żywo sprzedawca internetowy.pl. Na początek jak zwykle upewnię się, czy mnie słychać tutaj na spotkaniu na żywo. Witam serdecznie wszystkich stałych bywalców, widzę ich coraz więcej tych cotygodniowych naszych spotkań tutaj na żywo. Wszystko ok, piszecie, dobrze, dziękuję bardzo. Witam też nowych uczestników, którzy dzisiaj są tutaj po raz pierwszy. Spotykamy się na takim krótkim spotkaniu, na którym dzisiaj zaprezentuję doświadczenia z używania Clientera. W zasadzie jak co tydzień te doświadczenia przedstawiam, one są, to jest jakby związane z pewnym całym zestawem narzędzi i pomagania całej grupie sprzedawców internetowych, o tak, ale o tyle używanie Clientera sprawia, że po pierwsze łatwiej jest pewne rzeczy wdrażać w życie, dla mnie też wyciągać pewne wnioski, które mogą znowu inni użytkownicy Clientera wykorzystać, ale także można to wykorzystać w różnym własnym zakresie. Między innymi chociażby nawet użytkownicy Clientera to wykorzystują. Mamy w Clienterze na przykład prosty sklep, a można wykorzystywać sobie to też na dowolnym innym sklepie, pewne rzeczy. Tyle, że powiedzmy częściej trzeba we własnym zakresie sobie to wdrażać, a to, co tu dzisiaj pokazuję, możemy wdrażać na Clienterze szybciej troszeczkę, bo wtedy to używamy to w takiej grupie. Poza tym jeszcze no, mamy też dodatkowe spotkania, na których mogę pomóc wdrożyć. Między innymi dzisiejszy temat będzie taki właśnie, który będzie można wdrożyć szybko, szybciej po prostu, będzie okazja do tego, żeby pomóc to wdrożyć, jeżeli będzie miał ktoś z tym trudności. Ale nie powinno być z tym wielkich trudności. Zanim jeszcze zaczniemy, tu chcę wyjaśnić, że jest tu kontakt ze mną poprzez taki czat, właściwie zapytania poprzez stronę, przez question. Także tutaj możecie, jeżeli nie widać tego okienka, to można kliknąć w strzałkę na pomarańczowym tle, taką białą, i wtedy można tam wpisywać informacje, tutaj jakieś komentarze do mnie. Jeżeli będzie czas, to postaram się odpowiadać to w trakcie albo pod koniec spotkania, ale też podpowiem, powiem potem też, w jaki sposób można uzyskać dalszą pomoc, jeżeli już tam zabraknie czasu.
Zaczynamy dzisiaj. Dzisiejszy nowy sposób na pozyskiwanie klientów z internetu, który dzisiaj tu chciałem omówić, to jest reklama w Google AdWords Express. Pewno większość z Was słyszała o Google AdWords, jednak wiele osób nie wie o tym, że jest też pewna inna forma reklamy w AdWords, która się nazywa Express. Ta forma reklamy ma tę cechę, że można ją dużo szybciej zrealizować niż normalnie, kiedy tworzymy reklamę w Google AdWords. Reklama w Google AdWords jest reklamą, która jest moim zdaniem jedna z najskuteczniejszych form reklamy w internecie, ale właśnie jakby problem z nią jest taki, żeby ona była oczywiście skuteczna. Żeby była skuteczna, też trzeba dosyć sporo czasu poświęcić na przygotowanie odpowiedniej tej reklamy. Mamy w Klubie Wsparcia Klientera specjalne szkolenia na temat tworzenia reklamy w Google AdWords i wymaga to troszeczkę przygotowania, ale właśnie tu w ostatnim czasie przetestowałem narzędzie Google AdWords Express, które okazuje się pewnym rozwiązaniem, za pomocą którego każdy może przeprowadzić nieco szybciej niż przez zwykłe Google swoją reklamę. Dzisiaj pokażę, na czym to polega i pokażę też, jakie są ważne rzeczy przy tworzeniu takiej reklamy i na co trzeba zwracać uwagę, żeby ta reklama, no żeby z tego można było skutecznie skorzystać. W takim razie dzisiaj o reklamie Google AdWords Express. Co jest ważne, aby było to skuteczne? Przede wszystkim musimy, no zaczniemy sobie kolei, korzystamy, żeby skorzystać z tej reklamy, trzeba wejść na stronę AdWords, Google, na przykład Google.pl, na przykład AdWords Express, pisane tutaj z ukośnikami, tak jak to widać na ekranie. W tej reklamie nastawionej tak naprawdę na małe firmy, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że to jest uproszczona, to znaczy jest ekspres, szybko się tworzy, to jest duża zaleta właśnie tej formy reklamy, ale jednocześnie jakby ma też ograniczone funkcjonalności. I co jest też bardzo ważne, że tutaj ta reklama jest takim dobrą reklamą dla tych, którzy chcą szybko po prostu zacząć się reklamować. Nie jest to dobre rozwiązanie dla większych firm albo dla przedsiębiorców, którzy wymagają bardziej elastycznych rozwiązań pod kątem reklamy.
To jest raczej rozwiązanie właśnie dla takich, którzy po prostu nie chcą jakby wnikać w pewne szczegóły i chcą zrealizować tę reklamę w miarę szybko. Żeby tę reklamę zrealizować, w ogóle zastosować, ważne, pierwsza rzecz to jest, trzeba mieć konto w Google. Jednym z najlepszych, z najprostszych sposobów to jest chociażby konto na Gmailu. Jeżeli masz konto w Google, to po prostu logujesz się na stronie właśnie, którą poprzednio wyświetlałem, tak? Czyli tutaj mamy sobie zaloguj się albo tu zacznij teraz i wówczas tutaj należy się zalogować na konto Google. Jeżeli nie masz konta Google, to na przykład można właśnie założyć sobie konto Google poprzez Gmail albo jakikolwiek sposób, tak? Tam tych możliwości jest dużo i wtedy z tego dopiero będziesz mógł skorzystać. Po zalogowaniu się, aha, tu jeszcze, no to jest przykład, żeby założyć konto Google i teraz tak, w zasadzie od momentu zalogowania się poprzez konto Google do AdWords Express natychmiast rusza proces tworzenia reklamy. Zaczyna się od kilku pytań, może kilkunastu <laughs> nawet, odnośnie Twojej firmy. I to jest wyraźnie nastawione na firmy i małe firmy przede wszystkim, takie, które nie mają dużo produktów i usług. I ja bym powiedział, że na przykład fantastyczne to jest rozwiązanie na przykład dla firm lokalnych, dla firm usługowych również. Dlaczego między innymi dla lokalnych? Dlatego, że między innymi Google samodzielnie dobiera tutaj różne elementy, które są ważne przy wyborze reklamy, a między innymi lokalizacja firmy. Lokalizacja firmy jest to jedna z rzeczy, którą Google wykorzystuje do tego, żeby dobrać odpowiednią grupę docelową. Tak? To jest bardzo ważne. W ogóle jak tworzysz reklamę w AdWords, to musisz to robić jakby samodzielnie. Tutaj Google jakby wykorzystuje parę rzeczy, <laughs> które ułatwiają dopasowanie tej grupy docelowej. Na przykład właśnie adres. Jeżeli wpiszesz adres firmy, dodatkowo oczywiście też warto wpisać tutaj witrynę, chociaż można nawet mieć reklamę bez witryny, no ale to w zasadzie troszkę nie ma sensu, skuteczność reklamy o wiele lepsza, jeżeli <laughs> mamy tutaj witrynę, także to jest właściwie wręcz rzecz obowiązkowa. Na przykład jeśli wpiszemy adres firmy, to się wyświetli mapka, miejsce, lokalizacja. O tyle jest to istotne, że no, po pierwsze, że utwierdzamy się, czy to jest właściwie miejsce, ale jest też ważne to, że Google samodzielnie też będzie reklamować Ciebie na mapie. Czyli ta lokalizacja w tym momencie jest ważna. Oczywiście, jeżeli firmę masz typowo internetową, no to adresu firmy nie musisz wprowadzać i to nie jest wymagane. No ale w przypadku takich firm właśnie lokalnych jest to bardzo atrakcyjne. Warto też wpisać tutaj numer telefonu, tak? Dlatego, że Też jest opcja, ale co jest istotne, ten numer telefonu jest wykorzystywany potem w reklamie i wyświetla się w odpowiednim miejscu, dodatkowym miejscu nad normalnym tekstem reklamy. Także to jest korzystne o tyle, że w tym momencie możemy też mieć klientów, którzy po prostu dzwonią, a nie tylko klientów takich typowo internetowych, którzy klikają w reklamę. Ten dobór grupy docelowej nie kończy się na tym, dochodzą jeszcze inne rzeczy. Między innymi takie coś jak tutaj widać, czyli na przykład właśnie do kogo będzie kierowana reklama do promieniu, jakim promieniu od lokalizacji. W przypadku lokalizacji to oczywiście jest istotne. No i można zobaczyć od razu na mapie, tak? <laughs> Widać, jakie miejscowości tutaj sięgamy i co jest ciekawe, widzimy nawet, do ilu osób może dotrzeć reklama. Tych potencjalnych odbiorców liczba wyświetla się w oparciu też o produkty, jakie chcemy reklamować. Jak widać tu, jeżeli wpisuję na przykład szkoła tańca, to jest co ciekawe, Google od razu podpowiada znowu grupy docelowe, tak? Czyli jakie osoby chcemy dobrać tutaj do tej grupy docelowej. Na przykład możemy niektóre osoby wyłączyć z tego, ale jak widać, co ciekawe, tak pisałem, szkoła tańca, automatycznie się pojawia narzeczeni, pary, tak, także tutaj Google dużo może podpowiedzieć, nawet może nam by nie przyszło od razu do głowy, ten kreator dużo naprawdę ułatwia. I widzimy, tak, zakres, do ilu osób możemy docierać i to jest właśnie ten dobór grupy docelowej. Następna rzecz to jest podpowiadanie wyglądu reklamy. Google podpowiada ten wygląd w oparciu wstępnie o teksty, które wpiszemy, a także to, co zrobiliśmy troszkę wcześniej, tak przy wyborze grupy docelowej, to co tutaj chociaż właśnie było widać, czyli wpiszemy sobie nagłówek, ale jak widać, adres strony automatycznie się pojawił. To w zależności od tego, czy tu, aha, tu już mamy adres, tak, pokaż adres, czy ma się pojawiać, to też się pojawi w reklamie. Numer telefonu też się automatycznie pojawił i pojawia się no, napis, który tutaj sobie w tekście reklamy wprowadzimy. Mamy tutaj określoną liczbę znaków, które wprowadzamy, także Google nam tutaj podaje, ile mamy miejsca. Co jest fajne, a propos tego jeszcze wyglądu reklamy, że mamy od razu widoczne różne wersje reklamy. Jeżeli klikniemy sobie tutaj na te ikonki tu poniżej, to możemy zobaczyć, że mamy reklamę tutaj na te komórki, na telefonach komórkowych z przyciskiem zadzwoń, czyli automatycznie wykonywane jest połączenie, i jeszcze wersja w mapach Google, jak to będzie też wyglądać przy etykiecie, przy lokalizacji. Także też od razu można sobie to przetestować.
Następna fantastyczna rzecz tutaj, wybrana jakby, bo w zasadzie te wszystkie rzeczy oczywiście można realizować również w Google AdWords zwykłym, ale tutaj jest tak bardziej krok po kroku pokazane. Tam musisz, w normalnym Google AdWords musisz o wszystkim pamiętać, tu możesz to zrealizować w oparciu o ten kreator. A następna rzecz, ta czwarta, którą tutaj wyświetlam, to dowiesz się, ile wydaje na podobną reklamę twoja konkurencja. To jest fantastyczna rzecz, nawet bym powiedział, że można czasem to użyć chociażby tylko po to, żeby przetestować po prostu, ile faktycznie wydaje konkurencja. Zobaczmy, jak to działa. Działa to w ten sposób, że wpisujemy, znaczy w zasadzie Google na początku sam podpowiada pewną kwotę pieniędzy, ile powinniśmy wydać dziennie i miesięcznie. To jest przeliczane nawzajem, także to cokolwiek piszemy, czy dziennie, czy miesięcznie, to jedno drugie się przelicza i od razu widać, jakie są typowe budżety konkurencji. I na przykład tutaj przy akurat takiej wybranej tutaj reklamie mamy, że jeżeli wydamy 650 zł miesięcznie, czyli 21 zł dziennie, to jest budżet taki, który 50% konkurentów ustawia jednak wyższy. No i można sobie przetestować, przesuwając ten punkt albo wpisując wyższe kwoty, zobaczyć, do jakich kwot, jakie kwoty może wydaje konkurencja. To oczywiście jest brana ta grupa docelowa i fraza, którą wpisaliśmy, czyli tutaj szkoły tańca w tym przypadku na przykład, i na podstawie tego to jest wyświetlane. Bardzo ciekawa rzecz też, na dole jest informacja, ile możesz się spodziewać kliknięć w reklamę. Oczywiście to jest znowu przeciętne coś, bo to jest przedział tak od 1000 do 1600, ponad 1600, bo to w zależności znowu od tego, jak konkurencja będzie też inwestować później. I to się może zmieniać też troszkę, bo to na zasadzie aukcji oczywiście reklam działa, tak działa w ogóle AdWords i ten AdWords Express tak samo. No, także na przykład jeżeli sobie przesuniemy tutaj w lewo, czy ustawimy kwotę, tu wpiszemy, to możemy sobie obserwować, ile będzie przy jakim budżecie. Oczywiście określamy budżet, jaki nas interesuje i być może nie chcemy aż tak mocno inwestować, stwierdzamy, że chcemy mniejszą kwotę wydawać i wystarczy nam tyle kliknięć, ale może stwierdzimy, że jednak chcemy być lepsi niż konkurencja i wydać więcej. Ja proponuję zawsze na początek ostrożnie i najpierw potestować, sprawdzić skuteczność, bowiem pamiętać trzeba o tym, że w Google AdWords skuteczność reklamy nie zależy tylko od ustawień reklamy, zależy po prostu od stron docelowych, więc to może być tak, że po prostu twoje strony docelowe są źle przygotowane pod kątem twoich potencjalnych klientów i możesz mieć dużo kliknięć, a mimo wszystko będzie mało sprzedaży, więc Dlatego najlepiej testować na małym budżecie, na przykład 10 zł dziennie, a potem stopniowo sobie go zmienić. Bez problemu można później go w przyszłości zmienić. Ok, nie wiem, czy było widać. Tak, o właśnie, teraz chyba widać ten właśnie różnicę, którą możemy sobie zastanowić, przesuwając sobie ten punkt tutaj zielony. Co jeszcze możemy, co jest ważne jakby tutaj, co daje nam reklama, ten Google AdWords Express, to jest, aha, tu jest właściwie, zanim jeszcze przejdę do wybrania płatności na samodzielną, zaraz to wyjaśnię, ale tu jeszcze jest taka rzecz, podsumowanie tej reklamy, tak? Sprawdzamy teraz, jak już tak idziemy krok po kroku tym kreatorem, sprawdzamy sobie tę reklamę, widzimy jak jest, widzimy ile mamy szacowanych kliknięć, ile wydamy na dzień. Dobrze, to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, tak, jak planować po prostu wydatki. No i teraz dochodzimy tam do miejsca, gdzie ustawiamy profil rozliczeniowy. I to jest, oczywiście wprowadzamy dane firmy, tak żeby wybrać sobie należy tutaj właśnie firmę, wpisać NIP i wszystkie dane uzupełnić. Warto wpisać numer telefonu, ten numer telefonu tutaj właściwie jest do kontaktu ze strony Google'a. Czasami pracownicy Google'a kontaktują się, mogą kontaktować z Tobą i proponować na przykład pomoc w przygotowaniu reklamy, także warto tutaj w sumie to wpisać. Przechodzimy potem do płatności i tutaj to jest coś, co jest bardzo ważne. Chciałem zwrócić uwagę. Na początek z reguły polecam płatności samodzielne, nie automatyczne, mimo że Google zaleca, ale samodzielne, masz większą kontrolę wtedy nad płatnościami. Potem w przyszłości można przełączyć na automatyczne, ale przy samodzielnej po prostu masz pełną kontrolę. Możesz płacić zarówno kartą, jak i przelewem na konto bankowe Google. Co jeszcze warto ewentualnie zrobić, to tutaj kliknąć posiadasz kod promocyjny. Tu można kliknąć i wtedy pojawi się pole do wpisania kodu promocyjnego i wtedy można dostać dodatkowe korzyści. Oczywiście trzeba taki kod mieć, dlatego ja tu pokazuję, w którym miejscu to jest na początku, dlatego warto, szczerze mówiąc, postarać się o taki kod wcześniej. Wiem, że wiele osób dostaje pocztą od Google, czasami gdzieś tam jakiś przy zakupie jakichś usług. Taki kod, kupon promocyjny czy kod promocyjny można uzyskać na różne sposoby. Jeżeli kogoś interesuje, w jaki sposób to uzyskać, to przy tej okazji zapraszam do konsultacji już takiej indywidualnej. Wtedy też przy okazji możemy porozmawiać na temat dopasowania skuteczności reklamy AdWords. Użytkowników Klientera zapraszam na jedno z następnych spotkań. Jeżeli Was interesuje taki kod promocyjny, to jak użytkownicy Klientera pokażę Wam, w jaki sposób możecie go uzyskać, a kto nie używa Klientera, to zapraszam na konsultację na temat Klientera. Wtedy, i takie pytanie w formularzu, który jest na tej stronie sprzedawca internetowy.pl/AdWords i wtedy wpiszcie tam, tak, że Was interesuje też dodatkowe pytanie, interesuje Was uzyskanie kodu promocyjnego AdWords.
Te kupony są różne, tak, ale między innymi są tak popularne kupony, na przykład wydasz 100 zł na reklamę, dodatkowo dostaniesz 200 zł na następną reklamę. Bardzo dobre, bo w tym momencie wydając 100 zł możemy mieć reklamę za 300. Szczególnie to jest ważne na początku, kiedy testujemy, kiedy dopasowujemy tę reklamę i troszkę możemy mieć wydatków związanych z tym niepotrzebnym wydatkiem, takim, że na przykład stwierdzimy, że na przykład budżet moglibyśmy mieć większy, albo mniejszy, albo jedna reklama będzie skuteczna, inna nie. W przypadku Google AdWords Express na razie, jak tu widać, konfigurowaliśmy jedną reklamę, ale można stworzyć więcej. Ok, co jeszcze? Co jeszcze tutaj można, co jest istotne? Oczywiście tutaj jeszcze jedna rzecz, oczywiście na koniec właściwie warunki akceptacji z usługi. Właściwie dochodzimy do końca. Tutaj sobie mamy, powiększymy sobie. Mamy podsumowanie na przykład reklamy, tak, reklama została utworzona i mamy, że tak powiem, jakby w całości wszystko przygotowane. Ale co jest istotne teraz, jakby, co jest istotne, żeby jakby no, w przypadku tej reklamy, żeby to było wszystko skuteczne, to teraz trzeba oczywiście zapłacić, to jest jeszcze jedna sprawa, tam jest kwestia przelewu na konto, czy też zapłaty kartą, ale najważniejsza rzecz to jest potem kontrolowanie efektu swojej kampanii. Jeżeli pieniądze wpłyną i rozliczanie tej reklamy już się rozpocznie, znaczy wyświetlanie tej reklamy się rozpocznie, to wtedy ważne, żeby kontrolować efekty i te efekty kontrolujemy w sumie chyba na głównej stronie, tak, tej reklamy. Tu już przejdę teraz na przeglądarkę i możemy sobie tutaj pewne rzeczy zobaczyć. W stosunku do reklamy Google AdWords jest to bardzo uproszczone, czyli no, taki czytelny sposób pokazane, dużo, dużo czytelniej niż w przypadku tradycyjnej reklamy Google AdWords. Jak widzimy, tu mamy wyświetlenia i gdzie są wyświetlenia, potem kliknięcia, gdzie są te kliknięcia, tak, ile wydaliśmy kwoty, jaką kwotę wydaliśmy i jakie hasła. Przede wszystkim to jest w ogóle niesamowicie ciekawe, że widzimy tutaj frazy, które nam Google sam dopasował, tak, w oparciu o hasło, które wpisaliśmy Szkoła Tańca. Automatycznie pojawiła się cała seria fraz, które być może nawet sami byśmy nie wymyślili. Jednym słowem jest to automatyzacja tworzenia reklam, ponieważ automatycznie też podpowiadane są frazy. Istotna rzecz jest taka, że tego typu reklama jest realizowana szybko i automatycznie. Ma to swoje też wady, o tym trzeba pamiętać, ponieważ mamy mniejszą trochę kontrolę, możliwość modyfikacji. Ważna jest rzecz taka, że reklamy Google AdWords Express nie można przenieść do normalnej reklamy Google AdWords. Dlatego to jest dobra rzecz właśnie, żeby na początek być może zastosować. Jeżeli ktoś oczywiście będzie miał skuteczną taką reklamę, to niech stosuje dalej, tak, po co wymyślać coś innego. Ale w przypadku bardziej rozbudowanych usług produktów, zestawów produktów, to wtedy no, może to być niewystarczające oczywiście. Także tutaj możemy sobie wygodnie śledzić, przeglądać, jak to wszystko wygląda i oczywiście możemy też stworzyć nową reklamę. Wystarczy kliknąć utwórz nową reklamę i można pracować nad następną reklamą i znowu przejść ten sam proces, który dzisiaj tutaj pokazałem krok po kroku. Tak to spotkanie nasze dzisiaj tutaj, jak widać było, jak trwało, jak ja teraz tutaj, oczywiście ja nie wypełniałem pewnych pól, ja za to wyjaśniałem, ale wypełniając te pola, tak jak tutaj piszę, utworzysz reklamę w 15 minut. W zasadzie można powiedzieć, że można faktycznie tak to zrobić. My mamy tu spotkanie też jakieś, no troszkę więcej niż 15 minut, ale może pierwszą reklamę zajmie Ci to troszkę dłużej, może nawet godzinę, ale każda następna reklama będzie już dużo, dużo, dużo szybsza i na pewno ta reklama Google AdWords Express jest pod tym względem bardzo interesującym rozwiązaniem. Może się okazać nawet, że dla niektórych, których mieli dotychczas AdWords zwykłe, może to być lepsze rozwiązanie, bo łatwiej jest je śledzić. Ale uwaga, ten AdWords, Google AdWords nie jest dla wszystkich. Express jednak w takiej formie. Jest jeszcze, pamiętajmy o tym, że oprócz reklamy tradycyjnej Google AdWords jest też pewien taki jeszcze inne narzędzie, na przykład Google Merchant Center. O tym mówiłem przy innej okazji. W przypadku sklepów internetowych uważam, że Google Merchant Center jest najlepszym rozwiązaniem. W przypadku właśnie AdWords Express wydaje mi się, że firmy lokalne, usługowe, szczególnie firmy lokalne, no ale również sklepy, to mogą właśnie tutaj tę formę reklamy wykorzystać jako bardzo skuteczną formę reklamy. Także jeżeli świadczysz jakieś usługi na telefon, gdzie trzeba się mówić, wyjaśnić coś, gdzie do biura można przyjechać, nawet jeżeli nie do biura, ale na przykład lokalnie w danym regionie, to właśnie to bardzo dobrze tutaj działa. Jeżeli potrzebujesz pomocy więcej, to zapraszam na ten formularz sprzedawca internetowy.pl AdWords. Jeżeli nie używasz klienta, jeśli używasz, to zapraszam do systemu pomocy. Przysyłajcie pytania odnośnie właśnie tutaj reklamy AdWords. Pytajcie, jak najbardziej chętnie pomogę. Zobaczymy faktycznie, czy dobrze tutaj dobrać jest, tak, odpowiednią reklamę do waszej konkretnej sytuacji, tego co sprzedajecie, żeby było to najskuteczniejsze. Także po więcej zapraszam na konsultacje. Nie ma tu jakichś takich pytań, które właściwie byłyby dobre do wszystkich, żeby wszystkim to odpowiedzieć, także ewentualnie indywidualnie się skontaktuję. Jeśli chodzi o te kupony rabatowe, to piszecie, że właśnie przysyłają mailem. Tak, w zasadzie jak konto zakładacie w Google, to w zasadzie zawsze jest jakaś okazja, żeby przysłać taki kupon, także w różnej postaci można czasem dostać. Te kupony mają czasem ograniczone czasy ważności, sposoby ich wykorzystania, także tutaj trzeba patrzeć na to.
To jest taka okazja oczywiście do wykorzystania tych kuponów, ale to <laughs> nie jest coś. Ja zresztą uważam, że jeszcze żaden kupon nie przyniósł jakichś spektakularnych efektów, to znaczy trzeba traktować jako rzecz dodatkową. Zazwyczaj jest tak, że kupon jest do wykorzystania tylko na nowym koncie, więc to nie można tak, że można dziś ileś kuponów sobie zdobyć i cały czas mieć reklamę za darmo. No to wiadomo, że to jest tylko promocja. Dobra, to więcej na temat kuponów <laughs> AdWords, a także wszystkich innych spraw AdWords, to zapraszam już na konsultację w klubie Wsparcia Klientera, a także na taką jednorazową konsultację również dla tych, którzy nie mają klientera, to na tej stronie, którą tutaj widać. I to tyle na dzisiaj w zasadzie, tak, także nowy sposób na pozyskanie klientów z internetu. Przetestujcie, reklama w Google AdWords Express, a na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia na następnych spotkaniach. Zapraszam tutaj. Każdy, kto jest zarejestrowany, dostanie zaproszenie. Oczywiście w pewnych okresach mogą nie, przypomnę, powiem tak jeszcze, że może nie być spotkań, tak? Czasami wypadają niektóre poniedziałki, także zawsze dostaniecie w dany poniedziałek przypomnienie, jeżeli jesteście zarejestrowani na tej stronie, więc będziecie wiedzieć, czy w dany poniedziałek jest spotkanie. I też kilka dni wcześniej, tak? Zawsze przesyłane też jest powiadomienie kilka dni wcześniej przed, także będzie zawsze wiadomo. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia następnym razem.